Dobra, siemano widzowie, z tej strony Jeffuś i w tym odcinku wyjaśnię wam, dlaczego, że tak powiem, przestałem nagrywać. Bo być może moi starzy subskrybenci, czyli te, te dwadzieścia, dwadzieścia, nie wiem, ale te dwadzieścia trzy, trzy osoby, to by, to raczej znają mój content, mój content z Fisha, yy, z Fortnite'a i jeszcze z innych gier na Robloxie. Więc tak, yy, zacznijmy od tego, że bardzo często grałem z kolegami. Yy, I w ogóle przez to no nie miałem czasu na nagrywki. A na montażowanie to w, to w ogóle. Yy, no i ten. Yy, jeszcze teraz przez szkołę w ogóle nie nagrywałem. I, i zresztą w, w tym roku w, w tamtej klasie co byłem. Czyli no w sumie to po co wam takie informacje? Yy, więc ten. Yy, przez szkołę też bardzo. No, głównie zna, znaczy się. Yy, bo ten. Po prostu miałem trochę dużo nauki. Yy, ale już w tych. Już w tej końc-, końcówce tego roku powoli no zmniejszała się ta, ta, yy, ta ilość tej wiedzy, którą musieliśmy zdobyć. No ale do, dobra, nie, be-, nie będę wam gadał o szkole. Mm, i przejdźmy do kolejnego tematu, czyli mojego lenistwa. Też to, że nie nagrywałem, to, to była zasłu-, zasługa mojego lenistwa. Trochę. Bo no po prostu albo zapominałem czasami, albo mm, albo po prostu mi się nie chciało. Yy, na typ kontentu w tamtych czasach, czyli te pięć sześć miesięcy temu, był taki, że no, nie miałem mikrofonu w ogóle wtedy. I bardzo ciężko mi było się z kimś w ogóle, w, w ogóle dogadać, więc No wiecie, jak jest. Mm. A, jeszcze być może wiecie, mm, że kiedyś miał się odbyć challenge. Yy, ten wiecie, z, z The Strongest. Yy, no i on po prostu nigdy się nie odbył, bo no zdobyliśmy te dwadzieścia subów, ale po prostu byłem, że tak powiem, biedny. Nie miałem wtedy Robuxów. W sensie miałem, mogłem sobie kupić. Oczywiście, że mogłem, ale po prostu w tym czasie po prostu nie mogłem. Zna, zna, no, le, po prostu przez moje lenistwo w sumie. E, bo nie, nie, bo, bo nie wiem, nie chciało mi się iść do Empika i sobie, nie wiem, kupić na pięćdziesiąt złotych. Mm. Albo po, po prostu sobie kupić online. Po prostu mi się nie, nie chciało akurat w tym temacie. Yy, no i przez jeszcze inny powód, czyli mianowicie yy, przez moje wakacje. Bardzo dużo wyjeżdżałem, yy, a ten yy, i, i mało czasu spędzałem w domu, więc po prostu ciężko mi było coś nagrać w te wakacje. A w, a w ogóle jak próbowałem y, nagrać już coś w domu, to po, to, to po prostu nie miałem czasu na nagranie czegokolwiek już. No i w końcu sobie pomyślałem, y, że po tych wakacjach może zacznę nagrywać. Tak, tak sobie pomyślałem. I to był rozwój. No w sumie to nie rozwój, ale początek, począ-, początek nowego w ogóle, no początek kontynuacji tego, tego. To zabrzmiało absurdalnie tro-, trochę, ale no. I ten.
Jakby to wyjaśnić? Po prostu ten. Przez te wak- wakacje, bo często wyjeżdżałem. No po prostu, no wiecie, jak, jak bywa czasami. Czej, czy ja powtórzyłem teraz yy, to samo zdanie? Chyba tak, ale dobra, trudno. Yy, no i również przez yy, przez brak pomysłów na filmy. To też był powód u mnie. No i również przez to mm, przestałem nagrywać. A moi koledzy, no, próbowali coś tam, wiecie, yy, że tak powiem, mi pomóc w powróceniu do nagrywania. Yy, no i powróciłem. Yy, dziś od razu mówię, że będzie kolejny odcinek z Wobbly Life'a. Yy, no i w ogóle chciałem przeprosić was za to, że nie nagrywałem tyle. Yy, no i teraz prowadzę serię z Wobbly Life'a. Część z, część z was już na, już na pewno ją widziała. Mm. <clears throat> No więc... A, no i jeszcze mogę tam y, kiedyś, jak mi się już, sko- mi się już skoń- skończy, skończą te pomysły z Wobbly Life'em, to może y, zacznę jakąś nową, nową serię. A raczej na pewno. Tylko jeszcze nie, nie wiem jak, jaką. Więc od razu mówię, że y, pod ostatnim odcinkiem y, możecie... Nie, pod, po, pod tym odcinkiem y, możecie napisać, w jaką grę powinienem zagrać. Na przykład w People Playground, y, no w jakieś gry, gry które, które mam w ogóle. W sensie, wiadomo, y, jak, jak nie mam, to sobie pobiorę, ale wiecie, tak, tak jest po prostu łatwiej. Y, no i ten.
I zacznijmy, znaczy w sumie to nowy temat tego odcinka, czyli jak to się wszystko zaczęło. Pewnie większość z was już, już wyszła z, te, z tego odcinka, ale nie, nie jestem jakby na was wkurzony, tylko no po prostu, że to, no prze, przepraszam was po prostu, ale jeśli możecie, to chociaż obejrzyjcie ten film do końca, żebym zyskał tro, trochę wyświetleń. Jeszcze możecie zalajkować, ale to już w ogóle nie zmuszam. Yy, więc tak, początek mojego kanału sięga, że tak powiem, czasów kamienia łupanego, czyli kiedy rywale były po popularne w ogóle. Yy, dużo osób z was pam pamięta, yy, jak nagrywałem no, ten jeden odcinek z rywali. Yy, i szykował się drugi, który kontynuował tą całą serię w, w ogóle, ale no i był tam w, w ogóle team, nasz cały, nie? Yy, no i ten. Jak już go miałem wrzu wrzucić, to po prostu musiałem gdzieś pojechać, nie? I zapomniałem o tym totalnie. Yy, po tym był drugi odcinek z prawdziwego życia i miała być z, być z niego seri seria, nie? Ale przepraszam, ale nie było. No i w tym odcinku wystąpił taki macho, nie? On też prowadzi kanał, ale w sumie to, to nie wiem, czy go polecać, czy nie. Yy, bo on mnie w, sum, w sumie tak po połowie wspiera. Yy, ale dobra, jak chcecie, to, to sobie go pooglądajcie. W, sen w sensie on tam ma shortsy jedynie. Yy, albo po prostu, wiecie, że nie robi, że nie green screenuje, ale robi to, wiecie, po, połowę ekranu. Że, wie, że wiecie, że połowę on nagrywa, a połowę tego typa. No i... I po prostu nie wiem. Możecie sobie pooglądać jego z pięć, czy tam... Nie wiem, no coś, coś takiego. Tych pięć tych shortsów, bo on ogólnie już, że, że tak powiem, squitował z YouTube'a. Więc no. Raczej już, już nic nie, nie nagra. Yy.
Potem yy, chyba, no bodajże wstąpił Fish. I, i nagrałem trzy odcinki z niego. Dwa z, z takim moim kolegą, fajnym Edziem. Yy, no i on po prostu yy, no spamił Fisha. Zresztą wiecie, yy, jak, jak za starych czasów. Ka- każdy chciał mieć yy, wszystkie te wędki, najlepsze ryby. No ja dotychczas zdobyłem Megalodona. W sensie, no dobra, przyznam się, nie zdobyłem, bo zgiftował mnie typ. Ale to już, o Jezu, z trzy miesiące po ostatnim filmiku. Z- znaczy, o Jezu, yy, po ostatnim filmiku z Fisha. Yy, I ten. I te filmiki się bardzo wy, wybiły. Jeden tam miał chyba z dwieście czy trzysta wyświetleń, coś takiego. Więc no po prostu Ed, fajny Edziu, dziękuję ci za to. Jeśli to oglądasz. W ogóle. Yy, no więc tak. Mówiąc dalej. Yy, już nie pamiętam za bardzo, co, co, co tam było dalej, ale chyba C S. I z niego, z niego nagrałem jed, jeden odcinek, bo po prostu nie było tam w co w ogóle grać, jakby, nie wiem, jak to nazwać. No i po prostu ta jakby seria skończyła się na jednym odcinku. Yy, namawiałem moich takich kolegów, yy, żeby ze mną zagrali i bym nawet z nimi nagrał, ale no nie chcieli. Więc no. Mm. No i w, w sumie no, były tam jeszcze dal, dalsze odcinki, na przykład z tego, yy, z jak to się nazywało, stałe, nie, czekaj, mm, nie pamiętam z czego, yy, chyba z Kurde, nie pamiętam. Ale z tego, z tych odcinków, co ja jeszcze pamiętam, to były, to był ten Garry's Mod właśnie. No i pamiętacie tego typ, tego typa, co mi poustawiał te laleczki, respił te bronie yy, i tych, wiecie, yy, tych zombie. No to ten typ mnie zostawił. On na samym początku był moim dobrym kolegą, ale wiadomo, jak się podziało. Niektórych ko- niektórzy koledzy nie są na zawsze. A i w ogóle to w komentarzach może, możecie napi- napisać wszystkiego najlepszego, bo czej, yy, chyba czej, yy, ta, trzy dni temu miałem urodziny, więc no, możecie napi- napisać w komentarzach wszystkiego najlepszego, Jeffuś. Yy. No więc w sumie... A, zapomniałem jeszcze poruszyć jeden temat. Yy, z... Być może go znacie. W sensie ten, ten content z Fortnite'a, nie? To w każdej chwili on może powrócić. Zale- ale to zależy od tego, czy wy chcecie. Bo mi to tam, wiecie, obojętne. A, a wy jesteście moimi widzami. No i po prostu to jest wasza w sumie decyzja. Więc tak, dziś będzie następny odcinek z Wobbly Life'a jeszcze. Powinien być o takiej dziewiętnastej, dwudziestej. No więc co, na ten czas widzimy się w, w, następnym, w następnym odcinku. No i co? Chwila. Nie. Cześć!